Dzień dobry, witam serdecznie, Miłosz Mielnik. Zapraszam na cotygodniową analizę pary euro-dolar w ramach raportów Forex. Tak jak zawsze zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy analizę w zeszłym tygodniu. To było dokładnie w tym miejscu. Mieliśmy wyznaczone dwa poziomy i tak naprawdę cena zeszła troszeczkę niżej od tego dolnego poziomu. On był na 0,580, minima mamy na 0,560, także około 20 pipsów niżej cena zeszła. No i właściwie te poziomy nam tutaj przytrzymały trzy razy. Raz, dwa, trzy i mieliśmy większe wybicie, tak? No i dzisiaj rano oczywiście otwarcie, zamieszanie na euro-dolarze. Co dalej na euro-dolarze? No jesteśmy w konsolidacji, tak? Możemy popatrzeć tutaj typowo, że zaczęła się konsolidacja, więc trend mamy cały czas spadkowy. Cena nie chciała wybić nam na razie na 0,8. Więc co możemy tutaj, czego możemy się dalej spodziewać? No tak naprawdę dosyć dobrym poziomem jest szukanie sprzedaży, znaczy dosyć dobrym pomysłem jest szukanie sprzedaży na tych poziomach 0,675 i okolice. Oczywiście będziemy cały czas grali zgodnie z trendem, czyli sprzedaż. Będzie maksima konsolidacji, będą tutaj poziomy oporowe, także no można tutaj pomyśleć o ewentualnej sprzedaży. Fajnie, jakby cena zrobiła najpierw jakąś jeszcze korektę i ewentualnie tutaj doszła do tych poziomów, to wtedy to będzie jeszcze lepiej wyglądało. Także to by było właściwie no, jeden sensowne rozwiązanie na daną chwilę na eurodolarze. W dłuższym terminie ciężko powiedzieć, co dalej euro zrobi. Jeżeli by wybiło tą konsolidację górą, czyli byśmy podeszli wyżej, no to 0,8 to jest poziom na ewentualną sprzedaż. 0,815, 0,8, tam 30, 40 maksymalnie. Natomiast jeżeli byśmy się okazało, że teraz tutaj dotykamy tego poziomu, idziemy niżej, wybijamy tutaj tą konsolidację dołem, no to oczywiście kontynuacja spadków. Jak popatrzymy sobie na wykres dzienny, no to mamy tutaj jesteśmy blisko minimów historycznych, znaczy no historycznych, no dawno tutaj nie byliśmy na tych poziomach, 0,450, także na daną chwilę to około 200 pipsów tylko brakuje, więc to jest do zrobienia w tym tygodniu teoretycznie. W praktyce raczej mało prawdopodobne z racji tego, że jesteśmy w konsolidacji. Także obserwujemy tą cenę. Dosyć fajnym poziomem na początku tygodnia może być tutaj sprzedaż. Także to by było właściwie na tyle. Także dzięki za uwagę, pozdrawiam i zapraszam na stronę raportu Forex.